O krok dalej na pewno nie poszedł, bo diakonat jest już znany z dziejów apostolskich. To nie jest nowa posługa. Apostołowie wybrali siedmiu diakonów, siedmiu mężów cieszących się dobrą opinią, pełnych Ducha Świętego i mocy. A więc Kościół wybrał diakonów. I tutaj tak samo jest w czasie tego obrzędu święceń. Słyszeliśmy, z pomocą Pana Boga i Jezusa Chrystusa wybieramy tego kandydata na diakona. Kościół go wybiera. Oczywiście po przygotowaniu, po sprawdzeniu. To wszystko należy do całości, nie? Ale on w Kościele, ta posługa jest naturalna i powinna być, bo to jest stopień w hierarchii kościelnej też, nie? I w liturgii starożytnej i współcześnie, no kiedy objawia się pełny cały Kościół, to jest biskup, jest prezbiter i jest diakon, a przynajmniej kilku diakonów powinno być. Jak biskup sprawuje, to powinno być kilku diakonów. Oni są do posługi. To diakonat to jest pierwszy stopień sakramentu święceń, ale to oni nie są święceni dla kapłaństwa, bo kapłaństwo ma dwa stopnie, prezbiterat i biskupstwo. A diakon i przyjmuje sakrament, więc to jest coś nadzwyczajnego dla niego, bo nie tylko, że przyjął sakrament małżeństwa, ale też sakrament święceń. Jest to dodatkowa łaska, którą na niego z tego sakramentu spływa, bo każdy sakrament daje też łaskę. Pan Jezus jak powołuje do czegoś, no to też daje łaskę do wykonania, byleśmy mu nie przeszkadzali, nie? Także to i tę łaskę on otrzymuje, ale teraz z tą łaską musi współpracować. To wymaga wysiłku, jest przygotowany do tego w tych trzech miejscach, o których też mówiłem już w homilii, przy ambonie, przy ołtarzu, no i do posługi dla ubogich, biednych, czyli że caritas. W zasadzie pierwsza posługa diakonów w dziejach apostolskich była dla caritas. Apostołowie mówili, my się oddamy posłudze słowa i modlitwie, a diakoni niech się zajmą stołami. Czyli że posługą dla biednych, ubogich, niech służą im. A w parafii, w każdej, i nawet tej małej jak tutaj, Są ludzie biedni nie tylko materialnie, ale są i duchowo biedni. Są chorzy, są starsi, są samotni. No, diakon mógłby z zespołem Caritas, no tak rozeznawać ciągle, gdzie trzeba pomóc, co można zrobić. Niekoniecznie materialną ofiarą, ale może nieraz przed świętami mieszkanie posprzątać takiemu samotnemu czy choremu, a może zakupy zrobić raz na tydzień, nie? A może pójść po prostu odwiedzić, zanieść Eucharystię, komunię świętą i porozmawiać, posłuchać, bo starszy człowiek chce mówić, potrzebuje słuchacza. Starszy człowiek potrzebuje słuchacza, nasza przyszłość. Nie? <laughs> I taki diakon mógłby też właśnie tę posługę wypełnić dla tych chorych, bo on już nie może przyjść do kościoła. Ale on należy dalej do kościoła, ten chory, samotny, starszy. On jest członkiem parafii, on należy jest w tej łodzi kościoła. Nie można go tam wypchnąć na margines, za burtę. Nie, nie. Kościół musi przyjść do niego. Nie? I idzie do niego przez właśnie kapłana i diakona. Idzie do niego i przez nadzwyczajnych szafarzy. Idzie do niego. Mamy diakona, dzisiaj tu był z Białej, tam z parafii już parę lat wyświęcony na diakona. Był diakon z Otmuchowa, on już jest po 80, ale był, tak. No i był diakon z Pietrowic Wielkich, tak. I jeszcze był też ksiądz diakon z Krapkowic z Otmętu, tak. Także to oni byli z naszej diecezji, ale przyjechali dzisiaj też i z diecezji świdnickiej, i z katowickiej archidiecezji, i jeszcze chyba, nie wiem czy nie z Warszawy, bo tu było kilku także jeszcze spoza diecezji. Diecezji, jak naliczyłem, to chyba w tej chwili, bo jeden zmarł i to chyba w tamtym roku jeden nam zmarł, to będzie 9 chyba, tak. Przygotowują się i studiują, bo to musi, u nas jest, biskup oczekuje, żeby miał też magisterium z teologii, więc wykształcenie pełne, żeby nie był, no tutaj nie miał jakiegoś kompleksu wykształcenia, więc pełne wykształcenie teologiczne, no i jeszcze dodatkowo to wykształcenie pastoralne. Także w przyszłym roku, no chyba jeszcze może nie będzie święceń diakonatu, ale będzie akolitat. Także no Tylko dwóch kapłanów za rok będzie wyświęconych. Mamy tylko dwóch, a więc diakoni stali, myślę, że z czasem będą bardziej potrzebni w parafiach większych, bo nie będzie wikariuszy, ale za to może Kościół i parafia wybrać kogoś na diakona do współpracy w parafii.
To zawsze jest mało uchwytny moment, <laughs> ale jest. Decyzja była troszeczkę po namowach księdza biskupa ordynariusza Andrzeja Czai, który mnie kiedyś po prostu spotkał pod Opolem razem z żoną, rozmawialiśmy i ksiądz biskup taki temat mi zaproponował. Oczywiście ja tylko posłuchałem, kiwnąłem głową, ale potem zacząłem się zastanawiać, czy faktycznie nie pójść w tą stronę, czy gdzieś Pan Jezus mnie w tą stronę nie ciągnie, w to powołanie. No i tak myśl za myślą dojrzewałem, dojrzewałem, dojrzewałem. No i w końcu stwierdziłem, że chciałbym być w diakonacie stałym. To jest taka moja pasja pracować z młodzieżą. Myślę, że to jest taki konik mój, nad którym też gdzieś myślałem i pracowałem od lat. No i młodzież mnie też fascynuje w tym sensie, że są młodzi, szukają, są otwarci, potrafią jakby słuchać, potrafią też rozmawiać. No i dla nich to też na pewno będzie i dla mnie będzie to jakaś nowa forma współpracy, duszpasterstwa. Kto wie, do czego Duch Święty doprowadzi. No, rodzina nie pierwszy dzień żyje ze mną <laughs> i tych obowiązków zna moich wiele. Wiedzą, że pracuję i w katechezie, i w psychoterapii. Natomiast układamy sobie tak życie, żeby oprócz obowiązków codziennie była ta relacja, tak, czyli ta sfera relacji, żeby była też sfera modlitwy, bycia ze sobą. Nie zawsze wychodzi. Natomiast rodzina jak najbardziej jest za, żona też jest za. Teraz tylko przyjdzie nam to mądrze poukładać już jak jestem diakonem. No myślę, że na pewno będzie różnica ze względu jakby też na te uprawnienia, które ma diakon. Myślę, że to też się zmieni. Jest to na pewno będzie to troszeczkę inaczej, ale będę chciał to duszpastersko wykorzystać, tak, żeby faktycznie gdzieś tworzyć też dzieła Caritas, tworzyć wspólnoty, być z młodzieżą, która też potrzebuje i dobrego słowa, i dobrego Boga, a jeszcze o tym może nie wie. Myślę, że gdzieś po drodze narodzi się całkiem sporo ciekawych pomysłów.